Cześć, cześć! Dzisiaj stworzymy dwie karteczki urodzinowe w takiej podróżniczej tematyce. A ja już przygotowałam bazę kartkową, a też oczywiście przygotowałam wszystkie elementy, powycinałam z kolekcji. Dzisiaj ja pracuję z kolekcją Summer Adventures od Craft O'clock oczywiście. <laughs> A ja tu wybrałam, jak widzicie, takie papiery, takie zielone, brązowe i niebieskie. Tutaj są takie przepiękne. A i oczywiście powycinałam te elementy z tego bloczka, te miks, taki zestaw mix Summer Adventures też. też. I oczywiście tu o, mam przygotowane, tu leżą takie elementy różne powycinane. O, zobaczcie, dużo różnych, różnych, przeróżnych tam elementów. I buty są, i wszystko, wszystko, mapy też, aparaty takie, no przepiękne, no super, zobaczcie. Więc e, ja zawsze najpierw wycinam to wszystko, wszystkie te elementy, a już potem siadam za pracę. Więc a co? Jeszcze co, co przygotowałam? Klej, oczywiście klej przygotowałam. A do tego jeszcze też gorący klej przygotowałam, nożyczki, mm, kwiatuszki też dodam tam na koniec do tej pracy. Te kartki będą tylko z elementów papierowych. Tylko na sam koniec ja tam dodam kwiatuszki, jak już powiedziałam, o takie. I a możliwe, że do tego jeszcze dodam jakiś tam brokat. Na koniec, na sam oczywiście. Najpierw popracujemy z papierowymi elementami i też kompozycję ja będę układała też wyłącznie z tych papierowych elementów. Nic więcej ja nie będę używała. A więc zacznijmy od oklejania bazy kartkowej. Ja już to wszystko przygotowałam, wymierzyłam te papiery oczywiście. I co? Mam tu bazę taką piętnaście na piętnaście centymetrów i oczywiście też zestaw papierów wziąłem też piętnaście na piętnaście, żeby to u mnie zostały tylko same takie malutkie takie ścinki. Więc okleimy najpierw karteczki.
No i teraz przechodzimy do kompozycji, do samej. Ja już tu wybrałam elementy, które chcę użyć na każdej z kartek. I co? Ja wybrałam takim głównym elementem, jak zawsze w kompozycji wybieramy najpierw główny element, który chcemy dodać do kartki. U mnie to będzie taka kobieta, która gdzieś tam idzie, patrzy, a w drugiej kartce też tutaj mam, wybrałam taką kobietę, ale to już później to pokażę, co tam będzie w tej kartce. Tutaj, tutaj mam taką, więc ona gdzieś tam patrzy, gdzieś idzie, więc muszę tu coś dodać, żeby było zrozumiałe, gdzie ona tam idzie i na co patrzy. Więc ja wybrałam też um, takie oto, o widzicie, tu las taki. Ona gdzieś tam, no patrzy tam na, na przykład na ten las, a tu przychodzi obok tego domku. O, widzicie? Więc o, o tak robimy. Trochę ten las wyżej, bo on jest taki mniejszy, więc dalej jest. I tu ten domek trochę bliżej do tej kobiety. I robimy tak. I dodajemy też oczywiście różne takie elementy, żeby stworzyć, wiecie, taką piękniejszą kompozycję. Coś dodajemy, co jest e, e, obok tej kobiety blisko, daleko, coś tam jeszcze dalej, coś na przykład, o ja tam mam tutaj takie balony latające i ja dodaję oto tutaj na przykład, że gdzieś tam latają tam daleko. I jeszcze tam taki, tutaj gdzieś też, o, widzicie? I a, też obok kobiety coś tu dodaję, też różne elementy. O, tutaj na przykład dodaję taki element też. O, widzicie? Czyli tworzę taką kompozycję. Układam najpierw. Najpierw ja zawsze układam kompozycję, nie przyklejam to wszystko, bo możliwe, że ja tam można e, taki trik, e, na przykład jeśli coś e, Wam nie podoba się w tej kartce, w tej kompozycji, możecie odejść, popić kawki, herbatki na przykład, a potem przyjść, znowu popatrzeć na tą kartkę i na pewno coś tam zobaczycie, że można coś tam zabrać albo dodać do tej kartki. Też można zrobić zdjęcie tej kompozycji, tej kartki i na, zdję- na zdjęciu to jakoś inaczej wygląda i też można tam a, zobaczyć jakieś tam, wiecie, takie niedoskonałości na przykład, albo tam, nie wiem, coś tam patrzycie na to zdjęcie i myślicie, a tutaj dodałbym coś tam jeszcze. Więc macie takie triki <laughs> ode mnie, że można tam dalej też odejść od kartki, bliżej podejść do niej, też to pracuje bardzo dobrze, więc Ja zawsze tak robię, jak mi coś nie podoba się oczywiście. <laughs> Ale w dany moment wszystko jest ok, więc nic tu nie chcę zmienić, dodawać i zabierać też, więc tylko to trzeba będzie to wszystko poprzykleić pięknie. I też chcę tu dodać warstwę, żeby to była taka, wiecie, nie na płasko taka kartka, a bardziej taka warstwowa. Więc dalej też pokażę, co ja tam używam do tego, żeby zrobić ją taką wielowarstwową. Oczywiście można używać, jak nie macie tego, no od razu to powiem, pokażę, co ja tu mam. Takie kulki styropianowe. O, widzicie? Ja ich e, przytnę na pół na przykład, albo jeszcze, no to będzie za wysoko, więc ja jeszcze na pół też mogę, o tak, o widzicie? I wtedy przykleję to gdzieniegdzie i na te kulki już przykleję elementy. I bo te kulki bardzo lekkie, o widzicie, no bardzo, bardzo lekkie, a są takie leciutkie naprawdę. Um, a ten, tektura um, introligatorska jest, wiecie, taka ciężka i ona obciąża kartkę, więc, a ja chcę, żeby ona była taka lekka, więc ja dodaję takie kulki styropianowe, bo one są bardzo, bardzo leciutkie. A więc to będzie dalej oczywiście. Te kulki przykleję na gorący klej, bo to bardzo szybko też i elementy też przykleję na gorący klej. Też czasem pracuję z zwykłym klejem, ale tu wiecie, karteczki lubię robić szybko i wtedy używam klej na gorąco. Myślę, że można już to wszystko przykleić i dodawać potem już też takie mniejsze elementy, to można już odłożyć. Przykleimy tę kompozycję.
I taka karteczka wyszła. O, zobaczcie, zobaczcie, ile tu warstw jest. No, naprawdę pięknie i jest bardzo, bardzo lekka, więc radzę spróbować takie styropianowe kulki, takie naprawdę super, super pomysł. Więc druga taka karteczka gotowa. To pierwsza, no, zobaczcie, i druga taka. A więc teraz a, można dodać jakiś brokacik. Więc ja już wybrałam tu złoty taki, o zobaczcie, złoty taki kolor wybrałam. I niebieski oczywiście. Do nałożenia różnych brokatów, cekinów i kamyczek używam Heavy Body Gel.
I oto takie karteczki wyszły u mnie. O, zobaczcie. A, piękne bardzo, bardzo mi się podobają. O, zobaczcie, warstwowe też i z blaskiem. No bo ja uwielbiam blask, uwielbiam dodawać różne cekiny, brokaty, więc <laughs> jeszcze nie raz zobaczycie moje prace z tymi, z tym brokatem, z różnymi cekinami i kamyczkami też. Więc i co chciałam powiedzieć, że nie bójcie się używać ten Heavy Body Gel, bo e, póki co on nie wyschnie, to jest takie, no, go widać. Jak tylko on wyschnie, u mnie on jest glossy, czyli on staje się taki przezroczysty i tu trochę błyszczy, ale jest takie, wiecie, nie błyszczący, a jest jeszcze matowy, więc jak coś można matowy zakupić i nie będzie błyszczeć. Więc a cekinki i brok-, brokat, wszystko jedno będzie taki, wiecie, błyszczący. Więc taka karteczka. Jeszcze oczywiście tu można dodać jakiś napis, ale to już później dodam. A później chciałam, chciałam dodać, chciałam pokazać, że o, zobaczcie, mam tu napisy. Napisy mam, zapomniałam o tym. No to wtedy dodamy jeszcze i napis. Um, ja tu wybrałam taką, o, dwa paski takie i tu z tego zaraz wybiorę jakiś tam napis, może nawet i nie jeden. Bardzo mi się spodobał napis o ten przygoda. Można na przykład cudowna chwila też dodać. Co jeszcze, co jeszcze, coś takiego, wiecie, a to tutaj ja jeszcze te, widziałam coś takiego ciekawego. O, zobaczcie, szlak mnie trafił, więc <laughs> to jest y, pasujące do tych kartek naprawdę. Mm, więc co jeszcze tu można dodać? Nie wiem. Hmm. No to na pewno przygoda, dodam napis. Zaraz ja od razu to i wytnę. Zaraz to od razu przykleję i dodam napisy oczywiście. Więc wyszły oto takie karteczki. Zobaczcie, i dodałam już i napisy też. O, zobaczcie. I brokat też jest dodany. Dziękuję, że oglądaliście ten tutorial. Zapraszam do komentowania, czy spodobały Wam się te karteczki.
Więc jak Wam one? Zapraszam w komentarzu oczywiście. Może jakieś macie pytania na konto tych kartek, albo nie wiem, jakichś tam technik, albo jeszcze czegoś. Zapraszam do komentowania, do zadawania pytań też oczywiście, bo jeśli mi ktoś zada jakieś pytanie i pisze, że czy można tam zrobić jakiś tam, nagrać filmik o tym albo innym, ja zawsze to sobie zapisuję i oczywiście będą te filmiki, które prosicie na pewno. A więc ja zawsze też odpowiadam na komentarze, zawsze, zawsze, a więc zapraszam do komentowania. A więc co, też zapraszam do subskrypcji, bo widzę, że niektórzy ludzie po prostu oglądają moje filmiki, a nie subskrybują mnie, <laughs> więc zapraszam. Kiedy zasubskrybujecie, nic od Was nie ucieknie, żadna informacja, żadne filmiki najnowsze, więc zapraszam też do polubienia tego filmika, tego tutoriala i innych na moim kanale też zapraszam. Więc dla tego filmika, dla tego tutoriala to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną, że oglądaliście oczywiście. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i widzimy się w następnych tutorialach i innych filmikach. Pa!